Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu powstaje Mazowiecka Rada do Spraw Równości. Depresja coraz większym problemem wśród seniorów. Wsparcie dla strażaków z Woli Życkiej. Na Mazowszu kobiet jest więcej, są lepiej wykształcone i dłużej żyją. I choć w lokalnej polityce wciąż dominują mężczyźni, to liczba kobiet w samorządzie rośnie. W naszym województwie są gminy i powiaty o jednym z najwyższych wskaźników feminizacji. Mimo to kobiet na wysokich stanowiskach nadal jest znacznie mniej niż mężczyzn. Stąd pomysł na utworzenie Mazowieckiej Rady do Spraw Równości.
Mazowiecka Rada do Spraw Równości to pierwsza taka inicjatywa w Polsce. Jej zadaniem będzie nie tylko diagnoza sytuacji kobiet w województwie mazowieckim, analiza polityki pod kątem praw kobiet i kluczowych dla nich kwestii, czy edukacja mieszkańców na temat równości płci, ale także zwiększenie ich reprezentacji w gremiach decyzyjnych w województwie.
Ma definiować wszystkie zadania, które są przed nami, związane z takim autentycznym wsparciem nie tylko kobiet, ale również e, tych, którzy decydują się zostać w domu.
Robimy bardzo dużo inicjatyw, inicjatyw właśnie skierowanych do kobiet. My staramy się stwarzać takie warunki, aby te kobiety wyszły do ludzi, ale też pokazały, że są świetne, że potrafią, że są świetnie przygotowane, że są pracowite, ale też bardzo dobrze wykształcone.
Równość prawa to równość dostępu do stanowisk, do polityki, do wypełniania różnych ważnych ról w społeczeństwie.
Statystyki pokazują, że najwięcej kobiet sprawuje wysokie stanowiska na terenach wiejskich. Co drugi sołtys to sołtyska. Najbardziej sfeminizowanym mazowieckim powiatem jest powiat łosicki, a gminą wiejską Garbatka Letnisko i Michałowice. W piętnastoosobowej Radzie Gminy Izabelin większość stanowią kobiety. Działa tam też Izabelińska Rada Kobiet.
Oczywiste jest, że głównymi jakby odbiorcami działań tej rady będą kobiety, bo to jednak kobiety po dwudziestu jeden wiekach patriarchatu mają no, gorszy start w społeczeństwie. Wszyscy znamy statystyki różnych nierówności, nierówności płacowych, nierówności w reprezentacji w życiu publicznym. Tych danych jest bardzo, bardzo dużo.
Ta rada ma się zajmować właśnie tymi problemami, aby była równowaga w strukturach funkcjonujących nie tylko w samorządach, ale też w różnych instytucjach między Kobietami, mężczyznami, ale też żeby była równowaga w tym obszarze chociażby osób z niepełnosprawnościami, aby zapewnić im możliwość reprezentacji.
Samorząd Województwa Mazowieckiego z myślą o kobietach realizuje między innymi program Mazowsze dla kół gospodyń wiejskich, Najaktywniejsza liderka wiejska czy Mazowiecka Lady D. W trosce o zdrowie pań powstał również autorski program wsparcia Mazowsze dla zdrowia kobiety, w tym roku rozszerzony również o profilaktykę zdrowia mężczyzn pod nazwą Mazowsze dla zdrowia, w ramach którego mieszkanki regionu mogą liczyć na pomoc w wykryciu raka piersi na wczesnym etapie czy leczenia niepłodności z wykorzystaniem metody in vitro.
Co piąty sześćdziesięciolatek w Polsce doświadcza objawów depresji, a wśród osiemdziesięciolatków problem dotyczy już połowy seniorów. To alarmujące dane, dlatego samorząd województwa wprowadził program profilaktyki dla osób starszych, przeznaczając dwa miliony sześćset tysięcy złotych na walkę z zaburzeniami depresyjnymi oraz ponad czterdzieści milionów złotych na wsparcie domów opieki medycznej.
Osób starszych na Mazowszu przybywa. Już co czwarty mieszkaniec województwa to osoba w wieku sześćdziesiąt plus. Zmienia się ich sytuacja i potrzeby. Znaczna część tej grupy wiekowej jest nadal aktywna. Aby ich głos był słyszany, samorząd województwa powołał Radę Seniorów. szóstego marca odbyło się jej kolejne posiedzenie.
Te spotkania to nie tylko rozmowa, ale przede wszystkim projekcja tych wspólnych zadań, które są ważne dla seniorów. Bez seniorów, bez ich mądrości, wsparcia wielu działań by na Mazowszu nie było.
Pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy jako Wojewódzka Rada Seniorów, to pewna diagnoza tego, co do tej pory Urząd Marszałkowski i poszczególne departamenty realizowały w zakresie polityki senioralnej. Również zależało nam na tym, by otrzymać taką diagnozę z poszczególnych rad czy z poszczególnych regionów dotyczących problematyki, z którymi, z którymi borykają się osoby starsze.
Jednym z problemów jest depresja, która dotyka już co czwartego seniora, a jej częstotliwość z wiekiem narasta. Dlatego samorząd województwa przygotował program profilaktyki zaburzeń depresyjnych dla osób po sześćdziesiątym roku życia. W jego ramach wykonywane są badania przesiewowe w kierunku wykrycia depresji. Można skorzystać z konsultacji ze specjalistą czy sesji psychoterapeutycznych. Do udziału nie jest wymagane skierowanie od lekarza P O Z lub innego specjalisty.
Jeżeli patrzymy na dane, to już połowa seniorów powyżej osiemdziesiątego roku ma depresję. Z czego to się wywodzi? Żyjemy teraz trochę w innym modelu. Nie ma rodzin wielopokoleniowych, osamotnienie, pustka, poczucie zagrożenia.
Wszyscy doskonale wiemy, że jesteśmy społeczeństwem starzejącym się. Coraz więcej osób starszych ma też problemy. Nasze programy, które mamy od wielu, wielu lat, też były skierowane też na to, żeby wyciągnąć osoby starsze z domów. Chodziło o to, żeby Osoby starsze czuły się potrzebne i, i żeby miały swój cel w życiu.
To cała masa projektów aktywizujących te istniejące w samorządach środowiska senioralne i wielka szansa, by od tych mniejszych projektów, które traktujemy jako takie pilotaże, przejść do znaczniejszych przedsięwzięć.
Samorząd Mazowsza prowadzi także program wsparcia domów opieki medycznej dla osób z chorobami otępiennymi. Na jego realizację władze regionu przeznaczyły ponad czterdzieści milionów siedemset tysięcy złotych. Domy opieki medycznej świadczą usługi nieodpłatnie, funkcjonują przez cały rok, we wszystkie dni robocze, co najmniej dziewięć godzin dziennie. Obecnie działa ich czternaście na terenie całego województwa, a od piętnastego marca będzie ich siedemnaście. Przebywając w takim domu będzie można skorzystać z między innymi konsultacji psychologicznych i dietetycznych, zajęć terapeutycznych, treningów czy opieki pielęgniarskiej. Jest to też spore odciążenie dla bliskich, którzy na co dzień zajmują się taką osobą. Na terenie województwa mazowieckiego działa także dwanaście dziennych domów pobytu dla osób z chorobami otępiennymi. Samorząd województwa od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku realizuje również program Mazowsze dla Seniorów, w ramach którego tylko w tym roku wsparcie w wysokości blisko dwóch i pół milionów złotych trafi w sumie do siedemdziesięciu gmin.
Wsparcie województwa w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych trafia do kolejnych jednostek O S P. Tym razem wyremontowana została strażnica druhów z O S P w Woli Życkiej w gminie Trojanów. Do jednostki trafił również specjalistyczny sprzęt.
Na terenie województwa mazowieckiego jest około tysiąc dziewięćset jednostek ochotniczych straży pożarnych. Sejmik Mazowsza co roku przeznacza blisko trzydzieści milionów złotych na ich wsparcie.
Ochotnicy bardzo się cieszą, bo to jest ich takie swoiste ukoronowanie aktywności. Ochotnicy to nie tylko zabezpieczenie naszego mienia, nie tylko aktywności w życiu społecznym, ale przede wszystkim taka formacja, która przyciągając młodych powoduje, że robią coś fantastycznego. Modernizując obiekty, strażnice, powoduje, że te miejsca stają się przyjazne dla mieszkańców.
Pozyskaliśmy czterdzieści tysięcy na remont pomieszczenia magazynku sprzętu, który tam będzie składowany sprzęt dla młodzieży oraz dla nas w ramach szkolenia. Mamy średnio w przeciągu roku trzydzieści czterdzieści wyjazdów.
Do druhów trafił również specjalistyczny sprzęt w postaci przecinarki do stali i betonu. W tym roku samorząd województwa przeznaczy ponad dwadzieścia osiem milionów złotych na modernizację strażnic, zakup stu dwudziestu dwóch samochodów oraz specjalistycznego sprzętu, środków ochrony osobistej czy umundurowania.
Biblioteka Publiczna imienia Wacława Wernera w Brwinowie ma nową siedzibę. Zarówno oddział dla dzieci i młodzieży, jak i biblioteka dla dorosłych mieszczą się w nowoczesnym budynku.
Biblioteka w Brwinowie od lat potrzebowała nowej siedziby.
Bardzo piękny, nowoczesny obiekt. Ta wspólnota brwinowska będzie miała teraz dostęp do naprawdę pięknego i atrakcyjnego miejsca i też będzie szansa, żeby to było Miejsce kulturotwórcze, żeby tutaj odbywały się spotkania, koncerty.
Do tej pory biblioteka funkcjonowała w małym pawilonie. Tak naprawdę nazwaliśmy go kurnikiem, budyneczku, który miał osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Dzisiaj biblioteka ma pięćset sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Mamy łatwy dostęp do wszystkich pozycji, zarówno w części biblioteki dla dorosłych, biblioteki dla młodzieży, biblioteki dla dzieci. Wreszcie mamy kącik czytelniczy dla małych dzieci. Mamy również małą salę kameralną, w której to sali na podium będziemy chcieli prowadzić rozmowy, spotkania autorskie.
Placówka mieści się teraz przy ulicy Grodziskiej dziesięć A i jest przestronna, nowoczesna i energooszczędna. Znalazło się w niej także miejsce na zewnętrzną wrzutnię biblioteczną, czyli urządzenie dające możliwość bezkontaktowego zwrotu wypożyczonych materiałów.
Obiekt jest piękny, dostosowany do potrzeb wszystkich ludzi, którzy mieliby chęć przyjść do biblioteki. Dotychczas musieliśmy korzystać z pomieszczeń innych instytucji. Teraz będziemy mogli to robić u siebie i będziemy mogli robić w związku z tym też więcej.
Samorząd województwa wsparł budowę nowej siedziby kwotą dwóch milionów ośmiuset tysięcy złotych. Z ciekawostek. Polska znalazła się na pierwszym miejscu wśród krajów całego świata w rankingu dotyczącym liczby bibliotek przypadających na sto tysięcy mieszkańców, opublikowanym przez World Cities Culture. W Polsce, jak wynika z danych G U S z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to właśnie na Mazowszu działało najwięcej bibliotek publicznych.
Członkini zarządu Janina Ewa Orzełowska i radny województwa Leszek Przybytniak będą doradzać ministrowi obrony narodowej w sprawach bezpieczeństwa. Zostali oni powołani do zespołu doradców do spraw współpracy z samorządem terytorialnym.
Zespół będzie się zajmował między innymi analizą problemów i potrzeb lokalnych społeczności w związku z obecnością jednostek wojskowych, zbieraniem i analizą oczekiwań społecznych dotyczących bezpieczeństwa, obronności i zarządzania kryzysowego.
Ten zespół powstał po to, żeby wzorowo układała się współpraca pomiędzy wojskiem a samorządowcami. Samorządowcy wiedzą najlepiej, jaka infrastruktura jest potrzebna, żeby wojsko mogło normalnie funkcjonować.
Ja jestem zaszczycony, że będę mógł pracować w tak bardzo e, ważnym gremium, które będzie doradzać w bardzo ważnych sprawach bezpieczeństwa kraju. Sprawa współpracy samorządów z wojskiem, e, ze wszystkimi służbami jest bardzo ważna.
Powołanie zespołu i współpraca z samorządami to krok w stronę umacniania obronności Polski, także na poziomie lokalnym. Oprócz przedstawicieli samorządu terytorialnego w jego skład wejdą też reprezentanci jednostek pomocniczych z terenów, na których znajdują się jednostki wojskowe.
Radom został tegoroczną stolicą kultury Mazowsza. Miasto trzeciego marca otrzymało symboliczne klucze oraz sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania do organizacji imprez kulturalnych.
Co roku samorząd województwa mazowieckiego wybiera w ramach konkursu Stolicę Kultury Mazowsza, w której odbywa się cykl imprez kulturalnych. W tym roku laureatem konkursu został Radom. Tytuł ten miasto otrzymało po raz drugi.
To jest pewnego rodzaju symbolika Przekazanie kluczy. Jestem dumny, że moje miasto Radom po raz kolejny otrzymuje tytuł Stolicy Kultury Mazowsza.
Dzięki otrzymanym środkom odbędzie się w Radomiu między innymi ulica Teatralna, czyli przegląd teatrów ulicznych. Dofinansowane zostaną także Radomska Wiosna Literacka, spotkania z kulturą żydowską Ślad i Kaziki.
To jest zasługa nas wszystkich Radomian. Na tą nagrodę zasłużyliśmy my wszyscy Radomianie. Codzienną pracą na rzecz naszego miasta, na rzecz zmian, które realizujemy, ale też ze szczególnym uwzględnieniem tego wątku kultury. Mogę tylko obiecać, że wykorzystamy tę prestiżową nagrodę perfekcyjnie.
Przekazanie symbolicznego klucza rozpoczęło obchody radomskich Kazików, czyli tradycyjnych obchodów święta patrona Radomia, świętego Kazimierza Jagiellończyka. W ubiegłym roku tytuł Stolicy Kultury Mazowsza należał do powiatu grójeckiego. Dofinansowanie pochodzące od samorządu województwa pomogło w organizacji około pięćdziesięciu imprez, takich jak Święto Kwitnących Jabłoni czy pikniku historyczno-kulturalnego Wiwat Pułaski.
A na koniec zachęcam Państwa do udziału w czternastej edycji konkursu Mazowieckiego Warszawskiego Funduszu Filmowego. Konkurs stawia na produkcje związane z Warszawą i województwem mazowieckim. Zgłoszenia można przesyłać do dwudziestego piątego marca. Do wygrania jest w sumie dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie m f f kropka mazowia kropka p l.
To było chyba jeszcze w gimnazjum. Jakiś koncert czy impreza. Tam się spotkaliśmy. Tak to się zaczęło. Kilka lat później kładę klucze od auta na aneksie kuchennym i słyszę, czemu to tu leży? Ale już się nauczyłem. Wiem, czym jest rodzina. Moja rodzina. Nasza. Z wzajemnym wsparciem i poczuciem bezpieczeństwa.
Na Mazowszu dbamy o rodziny. To z myślą o nich tworzymy miejsca wypoczynku i rekreacji.